Grzesiu, bezpośrednio po spotkaniu z Black Dragons to powiedzieć, że nie poszło, to nic nie powiedzieć. Czego tu dzisiaj zabrakło? Bo pamiętam wasze spotkania z tą ekipą z poprzednich edycji. Raz wygraliście na poziomie jeszcze drugiej ligi. W ostatnim sezonie no, po głupiej kartce dla Adama Stromeckiego przegraliście spotkanie, którego wcale nie trzeba było przegrać. Na dzisiaj nie było was w tym meczu. Co się stało?
Przede wszystkim zabrakło człowieka, który by z przodu grał, strzelał bramki, kogoś szybkiego, czyli tak jak powiedzmy Alan miał być, nie dopisał, bo pojechał na inny mecz, nie dopisał nam Piotrek Jaros, bo miał też dojechać, też człowiek, który grał z przodu i mógłby strzelać bramki, także przede wszystkim zabrakło kogoś z przodu, kto by strzelał.
No tak, no my też tak to właśnie na transmisji zdiagnozowaliśmy, że przede wszystkim zabrakło kogoś szybkiego, kto by tam troszeczkę powalczył w tym ataku. Ale to też byłoby jednak troszeczkę duże uproszczenie, prawda, że tylko jednego zawodnika brakowało i on by tutaj wszystko odmienił. No pewnie tych problemów było troszeczkę więcej, bo to sitko gdzieś ciekło z wielu stron. Bo tak, przyjechał dzisiaj Darek Waś, mam nadzieję, że on będzie waszym bramkarzem na stałe. No ale jeszcze gdzie byś tych problemów właśnie widział?
Przede wszystkim to zabrakło serca do walki, po prostu za wolno wszystko, każdy na stojąco, jak to się mówi, na miękkich nogach i zabrakło przede wszystkim serducha do walki, żeby powalczyć i grać tak, jak powinniśmy zagrać, tak jak gramy zawsze w każdym meczu. To dzisiaj tego zabrakło po prostu.
No to powiem Ci, że to jest kolejna jakby konkluzja, którą również poruszyliśmy na transmisji. Właśnie Adam powiedział, że to jest coś, czego zabrakło. Też nie było dzisiaj Bartka Domały, którego my nazywamy Mister Wślizg, bo <laughs> każde uderzenie to jest praktycznie ze wślizgu, ale na pewno gdzieś by tam powalczył z tymi obrońcami. Powiedz mi, bo w poprzednim sezonie też tak było. Nie zaczęliście dobrze, ale fajnie skończyliście. Oczywiście nie walczyliście o te najwyższe cele. Ja myślę, że możemy być spokojni o to, że w miarę rozwoju jakby tego sezonu ta gra będzie wyglądała lepiej.
U nas to zawsze się tak zaczyna, że każdy mecz, jak zaczyna się, czy liga, czy turniej, czy cokolwiek, każdy mecz nam idzie pod górkę, później to zaczyna iść w drugim, trzecim meczu lepiej. Także miejmy nadzieję, że to wszystko się poprawi i pójdziemy do góry, do przodu.
A jeszcze jakieś transfery są tutaj planowane, czy raczej skupiacie się na tym, żeby był właśnie Alan i ci zawodnicy, którzy byli dzisiaj, to będzie wszystko?
Po prostu będziemy dążyli do tego, żeby przyjeżdżali ci, których dzisiaj po prostu zabrakło i zobaczymy, będziemy szukać jeszcze kogoś, kto by chciał, kto by był chętny z nami pograć.
Okej, a jeżeli chodzi jeszcze o Alana, przybliżysz nam troszeczkę sytuację. On w tym momencie gra w drugiej Markowi.
Tak, zaczął grać w drugiej Markowi, właśnie dzisiaj tak się złożyło, że grają o tej samej porze mecz i pojechał po prostu z Markowiem, pojechał na mecz ligowy.
A to był jego debiut w Markowi 2?
W Markowi 2 tak, w Markowi 2 tak, bo wcześniej grał w swoim roczniku, tak jak w 2006 grał w klubie, tak tam cały czas grał, teraz debiutuje właśnie pierwszy mecz, gra w drużynie seniorskiej.
Okej, no to będziemy sprawdzać w takim razie wyniki. Życzymy oczywiście powodzenia. Grzegorz, dziękuję. No i mam nadzieję, że to z meczu na mecz będzie wyglądało lepiej.
Będziemy walczyć, będziemy starali się o najwyższe cele.
Dobra, dzięki i powodzenia.